Rishi Sunak zostaje nowym przewodniczącym Partii Konserwatywnej i tym samym nowej, nowym premierem Wielkiej Brytanii. Piotr Surmaczyński już na łączach. Witam cię, Piotrze. Świętujesz, rozumiem.
Good afternoon, good afternoon. Pozostańmy w dalszym ciągu w klimatach kącika malucha, bo to jest polityka w krótkich spodenkach. Rishi Sunak świetnie nam znany, nam mieszkańcom Wielkiej Brytanii. Mamy teraz poważne turbulencje polityczne, ale też ekonomiczne. A Rishi Sunak przez ostatnie trzy lata był ministrem finansów, więc kto jak nie on może być najlepszym naprawiaczem tego, co zostało z no, Lone. <laughs> Także w każdym razie wygląda to w ten sposób, że przeżyliśmy kolejne nowe odcinki Monty Pythona związane z polityką brytyjską. Okazało się, że Rishi Sunak, który kilka tygodni temu, tam ponad prawie dwa miesiące temu, mniej niż dwa miesiące temu przegrał wewnętrzny konkurs piękności na premiera z Liz Truss. Okazał się od niej gorszy. Teraz zajmie jej stanowisko, bo ona nie podołała. No i co będzie dalej? <laughs> Dalej będzie kolejny pewno premier, kolejne wybory. Chyba to zmierza do e, przyspieszonych wyborów. Ja powiem tylko tak, że Rishi Sunak, no jest dużo kontrowersji wokół e, człowieka. Jedna rzecz najbardziej chyba charakterystyczna to będzie pierwszy nie do końca biały premier Wielkiej Brytanii. I to jest rzeczywiście jakikolwiek nowum. Reszta po staremu. Rishi nie bardzo różni się od Borysa Johnsona. Jest mnóstwo różnych kantów wokół jego osoby. Pamiętamy przy poprzednich wyborach, kiedy szukaliśmy poprzedniego premiera, które, gdzie znaleźliśmy Liz Truss, wyszło, że żona Rishi Sunaka nie do końca <laughs> rozlicza się z podatków w Wielkiej Brytanii. Doszła do wniosku, że ona tutaj nie mieszka i płaciła gdzieś w jakimś raju podatkowym, ale to zostało naprawione. To znaczy, nie wiem, czy zapłaciła do tyłu, ale w każdym razie już podobno Rishi z żoną rozliczają się w Wielkiej Brytanii. Druga sprawa to też taka ciekawostka. Będzie to pierwszy premier Wielkiej Brytanii, który posiada zieloną kartę, więc jakby mu coś nie wyszło, zawsze może pojechać do Stanów i mieszkać sobie w Ameryce. Moim zdaniem jest to dosyć dziwaczne, że premier jednego kraju ma pozwolenie na stały pobyt i pracę w drugim kraju. Nie wiem, to dla mnie to taki brak wiary w Wielką Brytanię. No a przede wszystkim to, że całe te nasze turbulencje ekonomiczne, które chce teraz Rishi naprawiać, wynikły z jego i Borysa Johnsona polityki. Dodajmy, że Rishi Sunak cieszy się w tej chwili poparciem około stu czterdziestu posłów, bo minimum było w konkursie na premiera, że osobnicy, którzy chcą stanąć do konkursu, muszą zebrać poparcie co najmniej stu posłów, stu członków parlamentu. Rishi wybrał, wygrał sto czterdzieści, jego kandydatka, kontrkandydatka Penny, zapomniałem nazwiska, ale to chyba nie jest istotne w tej chwili, Penny zebrała dziewięćdziesiąt. Natomiast usta- świętej pamięci, w cudzysłowie oczywiście, Boris Johnson też nie zebrał stu, no chyba tam przy czterdziestu sześciu <laughs> doszedł do wniosku, dziękuję, nie wracam do Wielkiej Brytanii, bo był na Karaibach. W każdym razie sytuacja wygląda w ten sposób, że no, Rishi Sunak prawdopodobnie zostanie premierem z poparciem stu czterdziestu osób. Także mało to ma wspólnego z demokracją, na pewno to spowoduje olbrzymie protesty, bo dajemy właśnie podpalaczowi teraz gaśnicę i mówimy, gaś to, co podpaliłeś. To nie jest normalne, to nie jest dobre, nie jest to demokratyczne. A dlaczego nie mamy przyspieszonych wyborów? <laughs> Ponieważ ich wynik już jest z góry znany. Wszystkie, wszystkie rankingi popularności partii, wszystkie przedwyborcze sondaże pokazują ponad trzydziestoprocentową już dzisiaj przewagę partii opozycyjnej, partii konserwatywnej. Tak jak mówią komentatorzy, a ja się z nimi zgadzam, lider Partii Pracy Keir Starmer ma tylko dwa zadania, żeby doprowadzić w, do zwycięstwa Partii Pracy w następnych wyborach. Pierwsze zadanie to poczekać, a drugie siedzieć cicho. Partia konserwatywna niestety sama siebie w różnych frakcyjnych walkach, podchodach doprowadza do totalnego upadku. Wygląda na to, że w przyszłym parlamencie, gdyby wybory odbyły się dziś i gdyby się sondaże sprawdziły, mieliby mniej niż stu parlamentarzystów, a w tej chwili mają większość. Więc wygląda tak, że degrengolady ciąg dalszy. Prawdopodobnie konserwatyści chętnie by oddali władzę, ale boją się, że po prostu przyszłe wybory spowodują kompletną anihilację partii, która no, po prostu stanie się naprawdę bardzo, bardzo marginalną siłą polityczną Wielkiej Brytanii, porównywalną, przepraszam, jeżeli urażę czyjeś uczucie, z Zielonymi czy z Partią Przyjaciół Piwa w polskim parlamencie. No naprawdę mają trudną sytuację. Stąd nic dziwnego, że będą się trzymali rękami i nogami tego, żeby nie było przyszłych przyspieszonych wyborów, bo jak wiadomo, każdy ma tam jakieś plany na życie i jakby tutaj nagle wszystko się skończyło i, i zostaliby tylko tacy najbardziej wytrwali, trzeba byłoby odbudowywać partię, to może jakoś tam dociągną do wyborów, które będą za półtora roku.
Mhm.
Może coś się zdarzy, może jakiś cud albo coś. W każdym razie moim zdaniem chodzi tylko ewentu- ewidentnie o interes partyjny. Nikt nie ma tutaj złudzeń, że Rishi Sunak cokolwiek będzie w stanie naprawić, bo gdyby był, to by nie zepsuł wcześniej. Tak mi się wydaje.
Piotrze, bardzo ci dziękuję za tą analizę na gorąco. No, będziesz niewątpliwie, zobaczymy, co się wydarzy dalej. Jak powiedziałeś, ty niewątpliwie będziesz miał pełne ręce roboty. Niewykluczone, że będziemy się łączyć jeszcze w tym tygodniu poza czwartkiem. Na teraz dziękuję ci bardzo. No, świętuj, nie wiem, no, jak tam chcesz. Do usłyszenia.
W każdym razie <laughs> fizycznie trochę podobny do Morawieckiego.
No. Dobra, jedziemy dalej, bo mamy informacje za, za progiem. Dzięki wielkie raz jeszcze, do usłyszenia wkrótce.
Do usłyszenia.
Piotr Surmaczyński wprost z Londynu.